Dziękuję bardzo. <clears throat> Szanowni Państwo, jest mi szczególnie miło tutaj z Państwem się spotkać, bo będziemy rozmawiali o temacie, który jest nie tylko bliski sercu Państwa, ale bliski sercu mojemu. Także mam nadzieję, że obopólna korzyść z mojej prezentacji będzie nie tylko oczywista dla mnie, ale również dla Państwa. I chciałbym od razu prosić Państwa, ponieważ jak wiem, czasu mamy dosyć krótko, a jest już chyba krócej. W związku z tym prosiłbym Państwa o zadawanie pytań podczas mojego wystąpienia, jeżeli macie jakąś niepewność bądź coś wymaga wyjaśnienia, także ja jestem otwarty na interakcję z Państwem i zachęcam do takiej interakcji. Pierwsze moje pytanie, Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa nie słyszał o programie Erasmus+? Podkreślam Erasmus+, nie Erasmus. Pani się zgłasza, świetnie. Kto jeszcze? Druga pani, dobrze. Trzecia pani, świetnie. To znaczy, proszę Państwa, że mamy trzy powody do tego, żeby chwilę powiedzieć o tym, co to w ogóle jest Erasmus+, bo zanim przejdziemy do tego, aby mówić o znaczeniu kompetencji językowych dla celów mobilności akademickiej, która jest częścią Erasmusa Plusa, trzeba powiedzieć w takim razie, co jest program Erasmus+. Otóż, proszę Państwa, mam. Przede wszystkim muszę Państwu powiedzieć, że Erasmus+ to jest program, który zmienia życie i otwiera umysły. I to jest udowodnione naukowo wszelkimi metodami. Proszę Państwa, jest to program edukacyjny, który jako program w obszarze edukacji formalnej istnieje już tak naprawdę od roku 1987. De facto 30 lat, które potwierdzają w sposób namacalny konieczność jego funkcjonowania dla prawidłowego rozwoju wspólnoty europejskiej jako cel polityczny, ale również dla prawidłowego rozwoju i dostosowania umiejętności i kompetencji młodych ludzi, którzy zdobywają edukację na różnym poziomie. Dzisiaj będę mówił o mobilności akademickiej, ale program Erasmus+ to nie tylko mobilność akademicka, proszę Państwa. To jest program, który jako źródło finansowania mobilności jest programem otwartym na lata 2014-2020, czyli ta obecna perspektywa finansowa. I proszę Państwa, to jest program z budżetem prawie 15 miliardów euro. To jest jedyny program, jedyne źródło finansowania w całym budżecie Unii Europejskiej, który nie został zmniejszony, a znacząco, bo o 40% zwiększony. To jest jedyny taki program, jedyne źródło, które tak naprawdę wskazuje, to potwierdza nam to, że Komisja Europejska i państwa członkowskie inwestują w edukację.
Inwestują w młodych ludzi, nie tylko w młodych ludzi, ale inwestują w osoby, które są chętne do zdobywania wiedzy. Oczywiście, jak każdy program współpracy międzynarodowej musi zakładać współpracę międzynarodową, to znaczy w przeciwieństwie do innych programów operacyjnych, z których korzysta Polska, nie zakłada realizacji projektów o charakterze lokalnym, tylko w każdym naszym projekcie Erasmusa Plusa musi być element współpracy międzynarodowej. My dzięki Erasmusowi promujemy współpracę międzynarodową we wszystkich sektorach edukacji, proszę Państwa. I co mam tutaj na myśli, jeśli mówię wszystkie sektory edukacji, to chciałbym zaznaczyć tych 5 najważniejszych sektorów, które są dla nas szczególnie istotne. Po pierwsze, sektor szkolnictwa wyższego, który jest największym sektorem ze względów ilościowych i budżetowych. Największa część Erasmusa Plusa jest alokowana właśnie dla współpracy w obszarze szkolnictwa wyższego, gdzie przede wszystkim inwestujemy w mobilność studencką, ale na równi inwestujemy również w mobilność kadry akademickiej. Ci z Państwa, którzy jesteście pracownikami wyższych uczelni, możecie również brać udział w mobilności Erasmusa i zaraz powiem, co dokładnie możecie robić. Drugim obszarem jest obszar szkolnictwa zawodowego, bardzo istotny. Młodzi adepci, młodzi uczniowie, nie adepci, młodzi uczniowie szkół zawodowych mogą uczestniczyć w stażach międzynarodowych, doskonaląc swoje umiejętności, zdobywając nową wiedzę w zakresie, w którym uczą się w szkole zawodowej. Ponadto bardzo duży obszar edukacji to edukacja szkolna, czyli mówiąc krótko po polsku oświata. Zaczynając od szkół podstawowych, kończąc aż na szkołach średnich. To jest współpraca pomiędzy szkołami, współpraca kadry, również nauczycielskiej, która ma możliwość, wyjeżdżając za granicę, widzieć inną perspektywę uczenia, wychodzić poza sztampę, czasami zdobywać nową motywację, nowe sposoby patrzenia, jak uczyć danego przedmiotu. I tutaj nauczyciele języków ze smutkiem muszę stwierdzić, stanowią 90% wyjeżdżających. Chcielibyśmy, żebyście Państwo trochę mniej wyjeżdżali. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, ale żebyście zachęcali, właśnie, żebyście zachęcali swoich kolegów, przedmiotowców w innych obszarach, że to nie jest nic strasznego, że tak naprawdę warto czasami się przełamać, a nowy Erasmus Plus nam to pozwala, dlatego że, drodzy Państwo, do tej pory nauczyciele wyjeżdżali indywidualnie, a teraz mamy do czynienia z projektami instytucjonalnymi, to znaczy, że może kilku nauczycieli pojechać i być może można tak skonstruować kurs dany, podnoszący kompetencje i kwalifikacje, aby właśnie zaangażować tych przedmiotowców i jakoś ich Wyrwać z posad szkoły po iluś tam latach nauczania, bo to jest na pewno, jak sami wiecie doskonale, a wielu z was uczestniczyło w takich wyjazdach, to jest właśnie coś, co mobilizuje, jakoś daje nowego kopa, nowej motywacji po 5-10 latach uczenia do innego spojrzenia na swoją pracę. I poza obszarem edukacji szkolnej mamy jeszcze w Erasmusie Plusie również obszar edukacji pozaformalnej, czyli obszar młodzieży. To są wymiany młodzieży, projekty wolontariatu europejskiego dla młodych ludzi, projekty szkoleń, projekty seminariów, które pozwalają obszarowi edukacji pozaformalnej zaistnieć. Tak naprawdę to jest też obszar otwarty dla państwa, dla nauczycieli, bo często poza godzinami szkolnymi jesteście animatorami. Wiele szkół lokalnych nie ma żadnej konkurencji w postaci organizacji pozarządowych. Dlatego często lokalni nauczyciele są też jednocześnie animatorami edukacji pozaformalnej. To jest coś również dla państwa. Powiem teraz krótko tylko o historii Erasmusa Plusa, jak do tego doszliśmy. Proszę Państwa, Erasmus Plus, dlaczego on się nazywa Erasmus Plus? Ponieważ to jest program, który zebrał w sobie programy do tej pory funkcjonujące jako odrębne. Nie będę wyliczał wszystkich. Główne to programy, o których Państwo słyszeliście, czyli Lifelong Learning, uczenie się przez całe życie. W skład tego programu właśnie wchodził program Erasmus, program Grundtvig i zapomniałem o piątym obszarze edukacji. Państwo w ogóle mnie nie poprawiacie. Piąty obszar edukacji, czyli edukacja dorosłych, która w Erasmusie Plusie również jest. Co prawda jest ona dosyć mała budżetowo, nad czym bolejemy, ale w dalszym ciągu edukacja dorosłych jest, a jak Państwo doskonale wiecie, z tym Polska ma największy problem, bo jesteśmy absolutnie w szarym końcu, jeśli chodzi o uczenie się dorosłych, a już absolutnie w szarym końcu, jeśli chodzi o umiejętności osób dorosłych, umiejętności w zakresie matematycznym, w zakresie czytania ze zrozumieniem. I tutaj tak naprawdę program Grundtvig pomaga, ale pomaga tylko w absolutnym promilu, bo to tak naprawdę powinno być elementem szeroko zakrojonej polityki państwa w tym zakresie. I wracając do tego, co się połączyło w Erasmus+, to program Uczenie się przez całe życie, czyli właśnie program Erasmus, Grundtvig, Leonardo da Vinci, Comenius i program Młodzież w działaniu, który był też programem odrębnym dla sektora młodzieży. Do tego dodano jeszcze wymiar sportowy, który jest takim, powiedzmy sobie, taką wisienką na torcie. Nie jest on szeroko budżetowo wsparty i w związku z tym występuje tylko na poziomie scentralizowanym. Państwo nie możecie wnioskować do nas o pieniądze na projekty sportowe. Musicie to robić bezpośrednio do agencji wykonawczej, do Brukseli. I proszę Państwa, Jeśli będziemy mówili o znaczeniu tak naprawdę nauczania języków dla rozwoju mobilności, dla osiągania celów, które są założone przed mobilnością akademicką, nie możemy zapomnieć o statystyce, która jest, jak Państwo widzicie, bardzo obiecująca i powiedziałbym dla nas również stanowiąca wyzwanie. Tak naprawdę, aby uczestniczyć w mobilności akademickiej, jest rzeczą oczywistą, że musimy wyrażać się precyzyjnie i stopień biegłości językowej musi pozwalać nam na uczestnictwo w takim projekcie mobilności międzynarodowej, aby wyjazd na mobilność studencką nie przerodził się tylko i wyłącznie w good time, ale także czas, w którym rzeczywiście młody student zdobędzie pewną wiedzę, umiejętności i kompetencje w zakresie przedmiotu, którego projekt dotyczy. Otóż, proszę Państwa, jak popatrzymy sobie na te statystyki, to zobaczycie Państwo, że budżet de facto od rok akademicki 2012-13 był rekordowym budżetem, bo mieliśmy prawie 50 milionów euro na wyjazdy studentów i pracowników akademickich. I to rzeczywiście, trzeba powiedzieć, wystarczyło nam na wysłanie prawie 16 200 studentów i pracowników akademickich. W kolejnych latach budżet ten nieco spada, aby od przyszłego roku zacząć wzrastać, może nie lawinowo, ale znacząco. To znaczy dojdziemy w roku 2020 do całkowitego zwiększenia 40% w stosunku do roku 2013-2014. Dzisiaj dzięki temu budżetowi 43 miliony euro, 43 miliony 200 tysięcy euro udaje nam się sfinansować ponad 15 tysięcy wyjazdów studentów i kadry akademickiej. To są dane jeszcze niezamknięte, dlatego może okazać się, że Polska będzie uczestniczyła również w rezerwie budżetowej i uda nam się zwiększyć tą ilość studentów i pracowników naukowych uczelni, którzy uczestniczą w mobilności. W Erasmusie Plusie, proszę Państwa, można tak naprawdę immanentną jego częścią jest nauczanie języków, ale można stosować elementy związane z nauczaniem języków, czy też wykorzystywać nauczanie języków w trzech głównych akcjach tego programu. I to jest uproszczenie, które Znaczące uproszczenie tego nowego programu w stosunku do jego poprzednika, programu Uczenie się przez całe życie. Tam mieliśmy kilkadziesiąt akcji ze swoimi różnymi formalnymi warunkami uczestnictwa, które tak naprawdę nie były dla Państwa jasne. Dzisiaj w Erasmusie Plusie mamy tylko trzy akcje. To jest akcja wyjazdu w celach edukacyjnych, czyli mobilność. I proszę Państwa, mobilność to jest wszystko. Jeżeli student wyjeżdża na projekt mobilności, jeżeli pracownik naukowy wyjeżdża, jeżeli uczeń szkoły zawodowej wyjeżdża, nauczyciel szkoły zawodowej, nauczyciel szkoły ogólnej, czy też młody wolontariusz, czy też młody człowiek uczestniczący w wymianie młodzieży. To jest wszystko jeden olbrzymi wór i największa część programu Erasmus+. Oprócz tego mamy akcję, która pozwala Państwu na realizowanie innowacyjnych projektów. To jest współpraca na rzecz innowacji i dobrych praktyk, partnerstwa strategiczne. I to tak naprawdę akcja, która pozwala przenosić na grunt polski albo wspólnie wypracowywać z partnerami we wszystkich krajach nowe rozwiązania, jeśli chodzi o metodologię nauczania na przykład, jeżeli chodzi o organizację procesu nauczania, jeżeli chodzi o tworzenie nowych kierunków nauczania, to wspólnie dzięki tym pieniądzom, które Państwo otrzymujecie w ramach tej akcji, jesteście w stanie absolutnie wytworzyć nową jakość. I partnerstwa strategiczne ważne jest to, że głównie są adresowane do krajów tylko unijnych. Można również zaangażować kraj pozaunijny, ale jeśli jest to szczególnie uzasadnione. Dlaczego to mówię? Bo jak zobaczycie na akcję pierwszą, to akcja pierwsza, drodzy Państwo, w obszarze mobilności akademickiej od tego roku otwarta jest na kraje pozaunijne. I to jest duża nowość i jest otwarta na te bliskie nam kraje, takie jak kraje Partnerstwa Wschodniego, czyli Ukrainę, Białoruś, Rosję, Azerbejdżan, Armenię, Gruzję, Mołdawię, ale również na strategiczne kierunki, to znaczy Azja, na przykład współpraca z Chinami. Z tych właśnie pieniędzy możecie Państwo finansować wyjazdy pracowników i kadry akademickiej. Co ważne, wyjazdy zarówno przyjeżdżające, znaczy pracowników, którzy do Was przyjeżdżają, incoming, ale też outgoing, czyli tych wyjeżdżających do uczelni zagranicznych. Wczoraj uczestniczyłem w konferencji rektorów uczelni polskich i chińskich i tam właśnie tak z ciekawości zrobiliśmy na potrzeby tej konferencji statystyki. I proszę Państwa, na przykład jeśli chodzi o współpracę z Chinami, to dzięki Erasmusowi Plusowi w tym roku akademickim uda się, może to nie jest olbrzymia liczba, ale uda się już jako pierwszy krok wysłać bądź przyjąć 100 jednostek mobilności. Nie wiemy, czy to będą studenci, czy akademicy, ale te 100 wyjazdów będzie zrealizowanych. To jest już bardzo dobry prognostyk. Na Chiny mamy lekko milion coś tysięcy euro.
Od przyszłego roku liczymy, że ta kwota będzie się zwiększała. Kwota na Partnerstwo Wschodnie jest ona zdecydowanie większa i dzięki temu na przykład przyjazdy studentów z Ukrainy, które są, jak Państwo wiecie najlepiej, w bieżącym roku akademickim, w poprzednim, no, zwiększyły nam się kolosalnie, że uda nam się zaangażować środki Erasmusa właśnie do wsparcia tych studentów ukraińskich, którzy szczególnie zasługują na takie wsparcie i są dla nas nie tylko możliwością tego, aby, znaczy nie są tylko po to tu, aby zdobyć wykształcenie, ale być może również dzięki studiom w Polsce spodoba im się tutaj, zostaną i będą stanowić olbrzymie zaplecze, również zaplecze i potencjał intelektualny dla naszego kraju. Proszę Państwa, i teraz jak sobie popatrzymy w Erasmusie Plusie, mamy między innymi, znaczy mamy w zasadzie dwa typy wyjazdów, czyli wyjazd na studia i wyjazd na praktykę, bo studenci ostatniego roku studiów mogą dzięki Erasmusowi znaleźć sobie firmę zagraniczną i mieć opłaconą praktykę. To jest bardzo ciekawa sprawa. Dzięki środkom programu operacyjnego Wiedza, Edukacja i Rozwój Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji pozyskała dodatkowe kilkanaście milionów złotych na właśnie zwiększenie wyjazdów studenckich, również, które będą pokrywały wyjazdy na praktykę. Znaczy dzięki tym pieniądzom będziemy zwiększać ilość studentów wyjeżdżających, studentów niepełnosprawnych i studentów socjalnych, ale to nam uwolni dosyć sporo środków na praktykę. Proszę Państwa, bo to jest bardzo ciekawa rzecz, kiedy student ostatniego roku bądź absolwent, który zapisał się na ten wyjazd przed zakończeniem studiów, będzie mógł mieć sfinansowany no, taki staż w zagranicznej firmie. Pytanie bardzo proszę.
Indywidualne aplikacje takich studentów, czy w ramach...
Studenci aplikują w ramach uczelni macierzystej, w której studiowali i muszą w niej zgłosić się przed zakończeniem studiów, że będą uczestniczyli indywidualnie tak w praktyce. Często zdarza się, że uczelnie mają współpracę z firmami, ale jeśli student znajdzie sobie jakąś firmę i powie, że tam chciałby odbyć praktykę, to też taka możliwość istnieje. I proszę Państwa, są zdefiniowane wymagania dotyczące kompetencji językowych i te wymagania mogą być na poziomie wymagań pomiędzy uczelniami, które ze sobą współpracują. Są określone standardy, to znaczy jakich oczekujemy kandydatów, jeżeli przyjmujemy ich w naszej uczelni albo wysyłamy do uczelni naszej partnerskiej. I oczywiście te wymagania językowe są określone w umowie pomiędzy studentem a uczelnią, czyli Learning Agreemencie, który zakłada, że no, student powinien posiadać pewne kompetencje językowe, jeżeli w takim projekcie ma brać udział. Jeśli chodzi o wyjazdy pracowników akademickich, które mogą odbywać się po pierwsze w celu, no, najbardziej klasycznym, w celu prowadzenia zajęć na uczelni partnerskiej, do której wyjeżdżamy, bądź też mogą zakładać udział w szkoleniu, bo każdy z naszych profesorów też może się szkolić i zwłaszcza w tych jednostkach akademickich, które słyną bądź mają olbrzymi potencjał w konkretnym zakresie, możemy również naszych pracowników tam szkolić. I tutaj również mamy zdefiniowane wymagania dotyczące kompetencji językowych. I w przypadku wyjazdów tych dydaktycznych, w których nasi pracownicy uczą, to są te wyjazdy zdefiniowane w indywidualnym tym programie nauczania oraz pomiędzy uczelnią i pracownikiem, a w wyjazdach szkoleniowych to są określone założenia w programie szkolenia. I proszę Państwa, wcześniej, zanim jeszcze program Erasmus+ nastał, sami na własne potrzeby, na podstawie ankiet studenckich badaliśmy, jak oceniają studenci wpływ mobilności na kompetencje językowe, które przed i podczas projektu posiadają. Jak te kompetencje się nam rozwijały. I proszę Państwa, oczywiście jest to obiektywna, przepraszam, jest to subiektywna ocena studentów, którzy oświadczali to na podstawie ankiety, ale wyniki moim zdaniem są ciekawe. Jaką grupę przebadaliśmy, to znaczy 46% wyjeżdżających władało językiem angielskim, wyjeżdżało na zajęcia prowadzone w angielskim, 7,7 niemieckim, 5,6 hiszpańskim, 3,1 francuskim i 3,1 też włoskim. I drodzy Państwo, zadaliśmy im następujące pytanie. Jak oceniłabyś swoją znajomość języka kraju pobytu przed wyjazdem oraz po powrocie, czyli po zakończeniu tego projektu. I proszę Państwa, bardzo ciekawe są te oceny, bo tak jak przed przyjazdem na najsłabiej swoją znajomość języka oceniało 19, prawie 20%, a 15% oceniało ją na piątkę, czyli najlepiej. Tak po powrocie widzicie Państwo, że ci, którzy oceniali swoje umiejętności językowe na najlepiej, to prawie połowa tych studentów. Czyli w subiektywnej ich ocenie, a studenci często subiektywnie oceniając się, oceniają się krytycznie i rzeczywiście krytycznie w ogóle <laughs> oceniają czasami mobilność, odnosząc się do tego, jaką jakość tej mobilności otrzymali, bo oczywiście chcieliby jak najlepiej. Moim zdaniem to są To są bardzo obiecujące wyniki i bardzo pozytywne. I również jeśli chodzi o zmniejszenie się tej grupy 19% do takiego, można powiedzieć, błędu statystycznego 1%. Jeśli chodzi o wyjazd na praktykę, to tutaj tych, którzy już wyjeżdżają na praktykę, czyli będą pracować w firmie za granicą, to jest dosyć poważna sprawa. Czy tych, którzy dobrze się oceniali, mieliśmy 23%, czyli trochę, trochę więcej niż wyjeżdżających na zwykły projekt mobilności, a tych, którzy słabo się oceniali, mieliśmy 9%. I tutaj też w zasadzie można powiedzieć dosyć ciekawe jest zwiększenie, bo dwukrotne tych najlepiej i prawie znikome tych, którzy oceniali się najgorzej. I teraz jeszcze ocena tak zwanych korzyści osobistych i umiejętności interkulturowych. 5 i 4 to 90% oceniło się, bo to już jest po zakończeniu. I proszę Państwa, tylko na jedynkę oceniło się też 1,5%. To taka bardzo, można powiedzieć, błąd statystyczny, czy grupa zawsze występująca. Przy wyjazdach na praktykę to było 83,2% i ocena korzyści osobistych umiejętności językowych 5 i 4 to było 95%, 1, 1% i przy praktyce bardzo zbliżone dane. I proszę Państwa, w nowym Erasmusie Plusie Komisja Europejska do kompetencji językowych przykłada olbrzymie znaczenie. Można powiedzieć, że przy mobilności akademickiej mamy obligatoryjnie przy wyjazdach powyżej 2 miesięcy, tak już się, to? Przy wyjazdach, które trwają minimum 2 miesiące, mamy obowiązkowe badanie umiejętności czy też biegłości językowej. I proszę Państwa, w Erasmusie Plusie istnieje coś takiego jak nowa formuła wsparcia językowego. Nazywa się ona Online Linguistic Support, OLS. I to jest z jednej strony, proszę Państwa, test biegłości językowej. Każdy student obowiązkowo przed wyjazdem musi się ocenić w obiektywnym narzędziu, które jest narzędziem komputerowym. I to narzędzie ma za zadanie pokazania nam, no, w jakiej ja się formie aktualnie znajduję, nie tylko jako moje osobiste samopoczucie Tomka Bratka, tylko jak ocenia mnie jednak obiektywny system. A po drugie, jeżeli ten obiektywny system oceni mnie nie najlepiej, to obligatoryjnie wpadam w kurs językowy. Kurs online, który będzie trwał do zakończenia mobilności. I to znaczy, że po pierwsze, uczelnia macierzysta, która ma mnie przyjąć, jeżeli zobaczy, że osiągnąłem tam powiedzmy bardzo kiepski wynik, może odmówić mnie przyjęcia mnie, dlatego że nie będę w stanie podążać za kursem danego przedmiotu. I rzeczywiście już mamy takie sytuacje.
Co moim zdaniem jest dosyć dobrą sytuacją, dlatego że w przeszłości wiele uczelni no, po prostu najzwyczajniej w świecie wpadało w pewne problemy między sobą, gdyż wysyłając studenta nie zawsze rzetelnie zbadano jego umiejętności językowe i tenże student później okres mobilności nie wykorzystywał, dyplomatycznie mówiąc, najlepiej. Dzięki temu narzędziu udaje się uczelniom właściwie selekcjonować i właściwie wybierać studentów, którzy będą uczestniczyli, proszę Państwa, w projekcie mobilności. Ten test biegłości językowej na razie mamy dla 6 języków: angielskiego, hiszpańskiego, niemieckiego, francuskiego, włoskiego i niderlandzkiego. Jak na uroczystości wręczenia certyfikatu European Language Label powiedział pan z Parlamentu Europejskiego, polski jest szóstym językiem, nie ma go tutaj. To też jest symptomatyczne. Staramy się bardzo, żeby był również językiem, który będzie badany przez Online Linguistic Support, ponieważ tak naprawdę wiele uczelni też prosi o to, żeby takie narzędzie można było otworzyć. Myślę, że w najbliższym czasie komisja powinna również to narzędzie udostępnić. I proszę Państwa, tak jak powiedziałem, jeżeli student wyjeżdża co najmniej na 2 miesiące, a większość, no 99% studentów, oprócz tych, którzy skrócą swój okres pobytu, wyjeżdża na 2 miesiące, także cała populacja studentów podlega badaniu. Nie mamy jeszcze żadnych wyników tego Online Linguistic Supportu, tego testu biegłości językowej, jak on odbywa się przed wyjazdem i po wyjeździe. Na razie mamy tylko wyniki przed wyjazdem, bo każdy student obligatoryjnie, aby zaliczyć mu jego ECTS-y i tak dalej, i tak dalej, czyli w pełni domknąć swój projekt, musi przebadać się po przyjeździe. I to będzie też ciekawe, jak zmieniły się kompetencje, czy mamy analfabetyzm jakiś zwrotny, czy jednak wszyscy swoje umiejętności i kompetencje, swoje kompetencje językowe poprawili. Każda uczelnia ma przyznawaną pewną pulę licencji na ten kurs online, który wspomniałem, czyli wysyłając swoich studentów o niedoskonałym poziomie znajomości języka, będzie mogła ten taki test udostępnić studentowi, który będzie z niego korzystał w określonych interwałach czasowych. Te testy na razie też nie jest tak, że wszystkie uczelnie mają tyle, ile by chciały, ponieważ jest to początkowa faza, mamy nadzieję, że ulegnie to zwiększeniu, ale są udostępniane przez nas jako Narodową Agencję. I tak jak mówiłem, w tym teście student uczestniczy do zakończenia jego okresu mobilności. Jutro, proszę Państwa, już tylko krótko o wnioskach, ale jutro chciałem zapowiedzieć od razu, moja koleżanka Renata Renata Smolarczyk będzie miała o godzinie 13 taki panel, w którym to narzędzie Online Linguistic Support dla Państwa rozpracuje w drobnych szczegółach i zobaczycie, jak tam jest sporo ciekawych opcji, które można wykorzystywać w swojej pracy, bo to nie jest to klasyczne narzędzie, które tylko służy stestowanie i tyle, ale ten kurs online, który stanowi core tego narzędzia, jest dosyć ciekawym narzędziem oferowanym przez Komisję. A więc proszę Państwa, po pierwsze, naturalną rzeczą jest to, że udział w programie Erasmus+ wymaga posiadanych określonych kompetencji językowych, które w przypadku mobilności akademickiej muszą być na poziomie wystarczającym i w związku z tym nauczanie języków, języki obce i ta idea wielojęzyczności, zwłaszcza w tym obszarze, najpełniej odkrywa swoje możliwości przed państwem i przed osobami uczestniczącymi. I na pewno udział też w projektach Erasmusa Plusa pozwala nie tylko na podniesienie stopnia biegłości języka mówionego, czyli tego języka, który jest stosowany w kraju docelowym, ale zwłaszcza i szczególnie pomaga na podniesienie kompetencji języka wykładanego, stosowanego w pracy, to znaczy języka już bardziej profesjonalnego. Dzięki temu nasi studenci rozwijają te umiejętności na dwóch płaszczyznach. I proszę Państwa, bardzo zachęcam w związku z tym jutro panel numer 4, ocenianie kompetencji językowych na rzecz mobilności, godzina 13. Z mojej strony to tyle. Czas przekroczyłem. Dziękuję uprzejmie.